Szukasz swojego wymarzonego miejsca na ziemi? Mamy dla Ciebie przepiękny bliźniak na sprzedaż, zlokalizowany w prestiżowej inwestycji Srebrne Ogrody w Konstantynowie Łódzkim. To propozycja dla osób, które chcą połączyć spokój podmiejskiej okolicy z szybkim dojazdem do centrum Łodzi. Powierzchnia domu sto szesnaście metrów kwadratowych, przestrzeń idealna dla rodziny. Pięć ustawnych pokoi. Stwórz wymarzony salon, gabinet do pracy lub pokój zabaw dla dzieci. Duże przeszklenia i funkcjonalny układ pomieszczeń. Jasne, nowoczesne wnętrza. Wygodny dojazd i pełna infrastruktura w okolicy. Cena dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Ten dom to gwarancja komfortu, nowoczesnej architektury i wyjątkowej lokalizacji. Skontaktuj się już dziś. HEXE Biuro Nieruchomości. Telefon siedem osiem zero pięć dziewięć dziewięć jeden sześć jeden.